Gość poranka dwójki.
Grażyna Barszczewska jest naszym poniedziałkowym gościem. Dzień dobry o poranku.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zaprosimy Państwa na spektakl, którego prapremiera odbyła się w listopadzie minionego roku w teatrze, znaczy w Muzeum Historii Żydów Polskich Polin w Warszawie. Już wkrótce ten spektakl będzie można zobaczyć ponownie, tym razem w Teatrze Polskim w Warszawie na scenie kameralnej. Czekając na dzień to opowieść, która powstała na bazie wspomnień Stefanii Millenbach. Autorkami scenariusza są Patrycja Mikłasz-Pisula i Anna Skuratowicz, która także tę niezwykle kameralną opowieść rozpisaną właściwie na dwa głosy wyreżyserowała. Pani doskonale czuje się w takich opowieściach, kiedy można skoncentrować uwagę na bohaterce, na tym, co jest najważniejsze. Pamiętam te wszystkie twarze, które pani wykreowała chociażby w opowieści o Marlenie, prawda?
Tak, Marlena, ostatni koncert, tak.
A tak jest.
Czekając na dzień to właściwie duodram. Tak, moja koleżanka Dorota Bzdyla gra tę warstwę realistyczną, ta, która się działa. To jest opowieść o przeciętnej obywatelce II Rzeczpospolitej, którą zastaje sytuacja taka, jaka była w 1939. I Stefania Millenbach, którą gram po latach, wspomina, napisała wspomnienia tego strasznego czasu. I to jest, mam takie refleksje, że właściwie dopiero dociera do nas ta tragedia, jeśli ona spotyka nie ludzi bardzo zaangażowanych w politykę, <clears throat> decydujących o takich czy innych posunięciach świata, Europy i tak dalej, <clears throat> ale właśnie przeciętnego obywatela, na którego spływa to wszystko. To oczywiście bardzo tragiczna opowieść, chociaż to też jest zaskakujące po latach, bo Stefania Millenbach, mimo że straciła wszystkich bliskich, została sama, Potrafiła się jakoś odrodzić i tak jak mówi jej córka, jej wnuczka, właściwie tak odcięła ten czas tragiczny, że była świetną mamą, wspaniałą babcią, wesołą, korzystającą z życia. To jest niezwykłe, że zresztą to nie jedyny taki życiorys, kiedy ci bohaterowie potrafią tak odciąć zdecydowanie swoje życie tamto i właściwie stać się kimś, odrodzić się kimś zupełnie nowym.
W kontekście opowieści o zagładzie takich historii różnych tożsamości nieprzystających do siebie jest wiele. Ja pamiętam świetną książkę Remigiusza Grzeli, Wybór Ireny, o Irenie Gelblum, Welconti di Mauro, i właściwie jedna biografia to są trzy zupełnie nieprzystające do siebie życiorysy, chęć zapomnienia, zatarcia śladów, wyparcia niejako tej traumy, a w przypadku Stefanii Millenbach moglibyśmy powiedzieć, że jest zupełnie inaczej, że jest to taki przykład, który moglibyśmy nazwać kobiecą wersją Hioba.
No właśnie, tak. To wydaje mi się, że to jest trafne bardzo. <clears throat> Z tego, co pani Stefania wspominała, już niestety odeszła od nas, ale wydaje mi się, że też ona to dlatego, opierając się przez wiele lat wspomnieniom, powrotom do tych czasów, o czym mówią jej bliscy, jednak zdecydowała się na to, żeby wrócić do tego, żeby opowiedzieć, żeby był ten ślad bardzo konkretny, bardzo rzeczywisty. Ona tam opisuje w szczegółach. Przyznam, że nawet mimo, że znam tę literaturę z różnych stron, to wiele szczegółów mnie bardzo zdziwiło.
Na przykład?
Na przykład te bunkry, które były budowane, miały nawet niektórzy bogatsi właściciele domów, w których były budowane te bunkry już w czasie, kiedy wiedzieli, że getto będzie ulegało likwidacji, wynajmowali nawet architektów, żeby tak wybudować te bunkry, żeby tam było wszystko to trzeba, żeby było wyjście nawet na aryjską stronę i tak dalej.
Więc myślę, że dobrze się stało, że ona jednak wróciła do tego, że jest ten taki bardzo konkretny ślad i te wspomnienia, które się oblekły w taką rzeczywistość. Kiedy byłam w Polinie na wystawie, to właśnie tak się poczułam, tak jak ja bym była tą bohaterką, która znajduje się w tym pomieszczeniu 1,5 metra na 2 i słyszy, co się dzieje, musi z tym sobie jakoś poradzić. Jest taka też piękna, piękna scena, piękne wspomnienie, scena, bo właściwie nie ma tej sceny, ale ja sobie ją wyobrażam, jak Stefania mówi, że kiedy już getto było zburzone i ona gdzieś tam się kryła jeszcze w jednej z ostatnich tych kryjówek, kiedy wieczorami wychodziła, kiedy była na zewnątrz, kiedy było bezpiecznie, kiedy była cisza i patrzyła na te płonące zgliszcza, na te wystrzały, na te odgłosy wystrzałów, na te fajerwerki <laughs> często tragiczne, dramatyczne, wojenne. I nawet mówi, że to było fascynujące, to było piękne. Ta cisza, to umarłe miasto, w którym wydawało się, że nikogo nie ma, jednak kryło się tam sporo Żydów, którzy jednak przetrwali.
Zacząłem się zastanawiać, jaką siłę trzeba w sobie mieć, taką wewnętrzną siłę, by w takim obrazie dramatycznym, patrząc na płonące getto, czy dogasające getto, w którym straciło się całą swoją rodzinę, widzieć w tym coś przyciągającego i coś, co można określić mianem piękna.
Mhm. Tak, tak. Tak, tak. Ona zresztą wprost o tym mówi, że to było fascynujące, to było piękne, to było jak jakaś niezwykła dekoracja teatralna, filmowa, z atmosferą, z tym, co ona przeszła, bo przecież jest tam również tragiczny moment, kiedy ona urodziła dziecko w tych warunkach, w tych podziemiach.
Warszawa i getto, potem Milanówek po powstaniu warszawskim, potem Izrael i wreszcie Brazylia.
Tak, tak, tak. Potem Izrael i potem była nawet przez chwilę w szkole filmowej w Łodzi, tak, tak, tak.
To jest w Łodzi po wojnie, tak?
I potem, ale skojarzyło mi się to tak, to o czym mówi Stefania i zresztą wiemy to z literatury z tego czasu, Ciągle zadaję sobie pytanie, jak to możliwe, że my, ludzie, ciągle nie wyciągamy wniosków, ciągle się nie uczymy, ciągle te doświadczenia o niczym nam nie mówią, choćby w dzisiejszej rzeczywistości. Jak to się dzieje? A przecież to tak niedawno. Ja jestem rocznikiem powojennym, ale jednak ta wojna gdzieś tam we mnie tkwi. Pewnie przez wspomnienia rodziny, czy tego czasu, który jednak tak bardzo nie odszedł. Ja nawet pamiętam jako dziecko takie fragmenty, właśnie wydawało mi się, co nie zdawałam sobie z tego sprawy, nawet sobie tego tak nie nazywałam przecież, ale takiej właśnie niezwykłej scenografii. Pamiętam połowy zburzonego kościoła. Józef Hen mówi, że to musiało być na Placu Trzech Krzyży. Prawdopodobnie tak. Czy właśnie nasz dom, w którym się urodziłam, podziurawiony i tak dalej, i tak dalej. No właśnie i doświadczenie nic nam nie mówi.
A może ta forma liczby mnogiej nam nie jest właściwa?
No, oczywiście, <laughs> gdybym...
Może inaczej im, tym, którzy decydują o konflikcie, prawda?
Tak, tak. No właśnie, ale nam mówię jako gatunkowi, bo myślę, że nawet słonie, z tego co oglądam, jakieś doświadczenia wyciągają wnioski z doświadczeń złych i potrafią, no właśnie, wiedzą, że właściwie wojna, myślę, że powinniśmy wiedzieć, jak pan powiedział, że my, no tak, gdybym ja mogła decydować, pewnie zdecydowałabym zupełnie inaczej.
Mhm.
Ale wojna nikogo nie oszczędza. I nawet tych, którzy wywołali, to też nie oszczędza, to im się tylko tak wydaje.
Zawsze trzeba być silnym i powinno się wiedzieć, że zawsze znajdzie się jakiś sposób, by zmierzyć się z tym, co nas spotyka, nawet z najgorszym złem. To jest jedno z przesłań, tak.
Tak, to jest jej credo, tak, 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 tak. Zresztą no właśnie ona pięknie to udowodniła. Pięknie. Chociaż <laughs> są tam też fragmenty, w których bardzo wprost, odważnie przyznaje się, że uciekając tam w pewnych sytuacjach, uciekając przed Niemcami, musiała, jak mówi, kopać, przebijać się, walczyć. Tak, bardzo to odważne i bardzo piękne uważam.
Jak publiczność przyjmuje tę opowieść?
To jest wstrząsające, ponieważ jak kończy się spektakl, jest cisza i <laughs> powiedziała mi jedna pani z widowni, która przyszła do mnie po przedstawieniu, powiedziała, wie pani, aż po prostu wstyd klaskać, bo to jest tak dojmujące, tak wydaje się niestosowne nawet, <laughs> żeby wracać do tej, tak, że to robi takie wrażenie, że widownia zamiera i absolutnie my aktorzy to rozumiemy.
Żeby wracać do tej konwencji nagradzania twórców, tak? Na to państwo czekają, na tę ciszę przejmującą.
Tak, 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 tak.
Grażyna Barszczewska opowiadała o spektaklu, który w czerwcu będzie można zobaczyć w Teatrze Polskim w Warszawie. W czerwcu, a później pod koniec października. Wszelkie szczegóły oczywiście w internecie, czekając na dzień. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Zapraszam Państwa. Dziękuję bardzo.
Gość poranka dwójki.